Słuchajcie, widzowie, ja dzisiaj jestem w... Gdzie ja jestem? Zobaczcie, biedny, jaki biedny jest ten piesek, jak, do, goś, jak ktoś go strasznie skrzywdził. Tierheim jestem, jest to schronisko dla zwierząt. Dzisiaj oni otworzyli dla wszystkich, jest tak zwany otwarty dzień. Tutaj mamy koty, tutaj jest to wszystko, zobaczcie, koty są opisane, psy są też opisane. Tu akurat nie wiem, czy te kotki się schowały, czy ich opiekunowie ich zabrali, także idziemy dalej. Tutaj można jest do zabrania, chyba to jest kocia trawa, kocia mięta. Tutaj są boksy dla kotków. Tu widziałam kotka. O, tam, tam, tam leży, widzicie? Tam jest kotek. Tu każdy kotek, zobaczcie, ma swoje, nam-, swoje imię i opisany jest, kiedy się urodził, jak długo już jest tutaj w Tierheim, czyli w schronisku. Halo. Idziemy dalej. Tutaj wam pokażę bardzo, bardzo też psa, który jest głupotą ludzką poszkodowany. Zobaczcie, Rottweiler. Tak wygląda. Ale jest spokojny bardzo, tak patrzy. Biedny piesek. Zaraz zobaczymy. Ma na imię Nero. Tak wygląda Nero. Ma na imię Nero. Aha, został znaleziony tutaj gdzieś w okolicy. Ma na imię Nero. I nic więcej nie wiedzą o tym piesku. Biedny, biedny, kochany psiunio. Tutaj jest kolejny piesek. Ten tak się domaga, zobaczcie, biedny jesteś, tak śliczny. Linda.
Ma na imię Linda i też czeka na to, żeby zabrać. To już, już, już chyba jesteś starszym pieseczkiem. Och, tu jest, tu jest Max. A to jest taki owczarek niemiecki. Max. On, ten piesek, tutaj czytałam właśnie, ten piesek został odebrany od jakichś właścicieli, którzy go źle traktowali. Ale tak chodzi, szuka i jeszcze jest, jeszcze nie stracił werwy. Mam nadzieję, że znajdziesz dobry dom, pieseczku, Max. Tu są koty, kotki. I zaraz jeszcze wam pokażę coś. Tu mamy, tu jest sporo ludzi, ale tu są pieski. Ten akurat tak patrzy. Tu zobaczcie, zobaczcie, jakie słodziaki. Czarny ma na imię Karla, Sunia, śliczna Sunia. I jest dwa tysiące, w dwa tysiące osiemnastym urodzona. A Spike jest tutaj ten misiowaty, śliczny, śliczny misio. Jest z dwa tysiące dwudziestego. No tamten bialutki, biały, śliczny, ja go wcześniej widziałam. W ogóle jest taki nieufny, wystraszony, trzyma się z dala od ludzi. Piękny jest. Tu jest Bose, on to jest Bruni. Ten jest Bose. A to jest Bruni. Hej, Bruni. To są takie, takie żywe pieski. Zwłaszcza Bose.
Śliczne. I to są psy, to są młode psy, to one są, one są y, początek dwudziestego trzeciego urodzone, więc są bardzo młode pieski. Tak jak Wam mówiłam, dzisiaj jest dzień otwarty w schronisku dla zwierząt, tutaj w naszej okolicy. Ja przyjechałam sobie tutaj rowerkiem. Tu mają, tu są, zobaczcie, zorganizowane jest wszystko, także można tu przyjechać, wypić sobie kawkę, zjeść sobie domowe ciasto. Tu są też jakieś atrakcje dla dzieci. To są akurat do kupienia atrakcje dla dzieci. Aha, tutaj można też kupić los, losy. Jeden los kosztuje jedno euro i można coś wygrać. Także tyle. Teraz bym chciała iść, i, bo dzisiaj jest otwarty dzień, dzisiaj można zasięgnąć też e, informacji, w jaki sposób można adoptować psa ze schroniska. Bardzo mnie to interesuje. No chyba tutaj też jest ktoś, wolontariusz, ktoś z tego schroniska. Zobaczcie, który wziął pieski na spacer. A jeszcze wam pokażę, że tutaj, tutaj, tutaj jacyś też ludzie właśnie skarpety, jakaś to jest rodzina, bo w gazecie czytałam o tym, że jakaś rodzinka wystawia się zawsze tutaj z takimi rzeczami. A tutaj jest ciasto. Kawka, ciasto. Halo. Zobaczcie, jakie ciasto jest. Najróżniejsze ciasto. Wie viel kostet? Äh, also Torten zum Beispiel. Was ist das? Sahnetorte, ja?
Sahnetorte mit Stachelbeeren.
Ach so, und Kaffee? Wie viel kostet Kaffee? Ein Euro, super.
Die trockenen Stücken sind zwei Euro.
Zwei Euro und die drei fünfzig. Zwei fünfzig. I tak wygląda. Czyli słyszeliście, kawa jest za jedno euro, natomiast y, y, ciasto